Hejka. Boguś, chodź, chodź. <laughs> Cześć. Że welcome back, witam z powrotem we vlogach. Będziemy teraz szli na spacerek z Pogusią znowu. Uwielbiam spacery i uwielbiam nagrywać na spacerach. Teraz się szykujemy na kolejny. I jest taka piękna pogoda i piękne słońce i po pierwsze jest ciepło, więc chce mi się żyć z powrotem, a po drugie przez to, że jest takie piękne słońce, to wszystko ślicznie wygląda na kamerze i dlatego jestem z powrotem. I z powrotem nagrywamy, z powrotem robimy YouTube'a, przynajmniej na ten moment, tak uważam. Dla piesa mamy taką buteleczkę, później ona się co prawda tutaj trochę zepsuła, ale później wam pokażę, jak to działa. Twoje. <laughs> Najbardziej majestatyczny pies na świecie. Hmm? Tak zwana najlepsza przerwa w pracy. Dzisiejszy spacer numer 1 z Pogusią. Poguś, chodź. No chodź, dawaj, pokaż, że umiesz. Ło, brawo. No i widzisz, i w domu tak. Super pies. <laughs> Całą butelkę wypije, patrz. Czy nie? Nie, chyba nie. Och.
No.
Mamy dzisiaj taki ładny dzień, że po prostu cały dzień spędzamy na balkonie. Jedliśmy już obiad na balkonie, piliśmy kawę na balkonie, po prostu full dzień spędzamy na balkonie dzisiaj. Z tym, że przez takie wahania pogody około, jest nie wiem, chyba z 20 stopni, ale tak wiecie, raz zachmurzy trochę, raz wyjdzie pełne słoneczko takie przypiekające, bardzo miło. Z tym, że przez to przebierałam się dzisiaj już chyba z 3 razy, bo najpierw ubrałam się za ciepło, później ubrałam się za lekko i było mi zimno, a teraz jest w końcu w porządku, czyli mam taką bluzeczkę po prostu i mniej więcej no coś takiego jest pogoda dzisiaj. A w planach dzisiaj w ogóle nie powiedziałam wam jeszcze, ale mamy taki dość luźny dzień, bo ja mam wolne z pracy, jest weekend, Michał też nie jest na uczelni, także po prostu robimy sobie taki trochę majowy weekend. Przynajmniej taki jest vibe dzisiaj, chociaż mamy kwiecień, nie wiem, który dzisiaj jest. Mamy dopiero 6 kwietnia, a pogoda jest taka majowa. Robiliśmy dzisiaj grilla rano, co widzieliście, bo po prostu czuć maj w powietrzu. O Jezus, sorry. To właśnie z uczelni stwierdziłam, że pogadamy chwilę, bo idę sobie, wracam właśnie z pociągu, bo Michała nie ma. Przynajmniej mogę sobie zrobić spacerek. Ogólnie dzisiaj skończyłam wcześniej, dużo wcześniej. Właściwie to po prostu nie poszłam na zajęcia, dlatego że mieliśmy mieć wycieczkę, tak bym to nazwała powiedzmy, do radia i ja tak się spodziewałam, że to nie będzie nic ciekawego, także część osób z mojej grupy poszła na tą wycieczkę, ja stwierdziłam, że nie i jak się okazało, wyszłam na tym nawet lepiej, więc przynajmniej mam dzionek taki dla siebie. By the way, nie wiem, czy widzicie, co się dzieje na mojej głowie, ale grzywka i wiatr. To nigdy nie jest dobry pomysł. O Jezu, no cześć, cześć, cześć. Dobra, robimy to jeszcze raz, bo ja chyba po prostu jestem głupia i nie umiałam zmienić jakości nagrywania w tym telefonie. Whatever, whatever. Próbujemy jeszcze raz i zobaczymy, czy lepiej będzie z taką perspektywą rybie oko bardziej, czy po prostu zwykła przednia kamerka. Zaraz to sprawdzimy. Dobra, słuchajcie, kocham rybie oko, ale nie będę udawała, że to wygląda dobrze, więc zostajmy sobie z tym, co tutaj jest. Ja poprawię grzywkę, która ja już dzisiaj nawet nie udaję, że ona <laughs> wygląda w porządku, ale w tym rybim oku, nie wiem, czy zauważyliście, ona zniknęła całkowicie, nie było jej po prostu widać, nie wiem, jakoś aparat ją magicznie rozmył, więc zrobimy sobie to po prostu przednią kamerką. I nie mam bladego pojęcia, czy w ogóle przywitałam się z Wami w tym vlogu. Zapewne zauważyliście, że zdążyłam się już trochę odzwyczaić od vlogowania. Znowu mnie nie było, well, ale to już mówiłam. To już mówiłam w tym vlogu, nie wiem, czy to dodam, więc jeśli nie widzieliście moich przeprosin, to przepraszam <laughs> jeszcze raz teraz. Nie będę się tłumaczyć, dlaczego mnie nie było. Z jakichś tam, wiecie, kwestii po prostu mojego życia, kwestii kariery mojej i w ogóle mnie nie było po prostu i na tym that's all, to wystarczy nam. I mam nadzieję, że teraz sobie powrócimy do YouTube'owania z powrotem. Jak słyszycie jakieś pazurki w tle, to tu Poguś chodzi po kuchni, po korytarzu. Nie chciałam rozmawiać o tym, dlaczego mnie nie było tak długo, ale to, co teraz powiem, jest gdzieś tam powiązane z tym, dlaczego mnie nie było. To znaczy ostatni czas, ostatnie ponad pół roku, odkąd pracuję w pracy, którą bardzo, bardzo, bardzo lubię, ale jednak jest to praca, w której bardzo pracuję też moim wizerunkiem, moją twarzą. To cały czas mam takie rozkminy wewnętrzne, że czy ja w ogóle powinnam nagrywać na YouTubie, czy to nie jest za dużo, czy ja chcę łączyć moją pracę jakby z zupełnie innym odbiorcą niż mój odbiorca YouTube'owy z nagrywaniem na YouTubie. I zaczęły pojawiać się we mnie takie jakieś obawy, co jeśli ktoś, kto zna mnie bardziej z mojego zawodu, z mojej pracy, zacznie oglądać moje filmy, ale tutaj znowu zastanawiam się nad tym, Pogusiu, nie wchodź do kuchni. Tutaj znowu zastanawiam się nad tym, czy to nie jest powtórka sytuacji ze szkoły, z gimnazjum, nie, w gimnazjum nie nagrywałam, z liceum. Z liceum, bo w liceum miałam to samo, czytaj. Bałam się nagrywać, może nie, że się bałam, ale miałam jakieś takie wewnętrzne hamulce przed tym, żeby nagrywać na YouTube'a, bo bałam się, że ludzie będą to oceniać negatywnie, że będzie to coś śmiesznego, bo jak byłam jeszcze młodsza, czytaj, byłam w podstawówce, ja dzisiaj nie potrafię mówić, czytaj, byłam w podstawówce albo byłam w gimnazjum, to faktycznie nagrywanie na YouTubie było czymś zabawnym z jakiegoś powodu. Trochę się odsuniemy. Teraz troszkę częściej zauważam, że wygląda to w ten sposób, że w dorosłym życiu, gdy kontakt mają ze sobą dorośli ludzie w pracy czy gdzieś w życiu osobistym, dużo ludzi podchodzi do tego zupełnie inaczej.
I ja też tak do tego podchodzę. Mam wrażenie, że to jest jakby jedyne słuszne podejście do tego, do nagrywania na YouTubie, czy w ogóle czegokolwiek, robienia czegokolwiek w mediach po prostu. Bo według mnie działanie w mediach sobą, swoją twarzą wymaga cholernie dużo odwagi. Po prostu. To znaczy, że ktoś jest otwarty, że jest nieszablonowy, że pomimo jakichś takich społecznych granic, społecznych barier, robi to, co lubi. I w ten sposób staram się o tym myśleć, bo gdybym tak o tym nie myślała, to już dawno by mnie to po prostu zjadło, bo myślałabym sobie, że hej, ktoś pomyśli, że nie wiem, że jestem dziecinna, bo nagrywam na YouTubie. Ktoś pomyśli, że jestem, nie wiem, <laughs> jakaś, mam parcie na szkło, bo nagrywam na YouTubie. Nie wiem, albo że po prostu to niepoważne. To była cały czas moja największa obawa, że ten mój wizerunek, który buduję sobie teraz jako już dorosła osoba w moim życiu, nie pasuje do tego, że nagrywałam na YouTubie. I druga sprawa, że zaczęłam nagrywać dość wcześnie, jak jeszcze właśnie byłam w liceum, czy tak, no byłam dzieckiem po prostu, byłam nastolatką i wiele rzeczy, które mówiłam wtedy, rzeczy, jakiś sposób mojego zachowania, to jak to wyglądało, po prostu diametralnie zmieniło się do tego, co jest teraz. I jakiś czas też myślałam o tym, czy nie usunąć moich starych filmów, bo jednak jeśli ktoś, kto zna mnie teraz jako dorosłą osobę gdzieś tam, zobaczyłby te filmy i zobaczył sobie mnie taką, nie wiem, 17-letnią na przykład, bo chyba wtedy już nagrywałam i chyba takie filmy na tym kanale są, to po prostu nie wiem, czy z takiej perspektywy chciałby mnie widzieć. I to też jest moja obawa na ten moment, ale chyba dopóki w twarz mi ktoś czegoś takiego nie powie, to nie chcę się nad tym za bardzo zastanawiać. Kiedyś sobie obiecałam, że nie będę usuwać moich starych filmów. Usunęłam tylko te, z których jestem niezadowolona na zasadzie, że nie podobają mi się po prostu. Nie podoba mi się to, co przedstawiłam w tym filmie, nie podoba mi się właśnie jakiś przekaz albo to, jak ten film został zrobiony, a nie z samej perspektywy tego, że ja na tym filmie jestem, bo gdyby tak było, to musiałabym usunąć praktycznie wszystkie moje filmy od wakacji z zeszłego roku, a może nawet jeszcze zeszły rok. Czyli cały okres nagrywania mojego przed przeprowadzką, przed studiami. Myślę, że gdzieś tam mogłabym postawić tą granicę. Ale no cóż, nie wiem, czy jest sens ukrywać przed światem to, że czasem jestem normalnym człowiekiem, że czasem nagrywam sobie to, jak robię makaron, że czasem nagrywam sobie spacery z psem, że lubię się dzielić gdzieś tam moim takim wewnętrznym życiem.
I może po prostu tak już musi zostać, bo gdyby ktoś wprost powiedział mi, że nie wiem, że to głupie albo że nie powinnam tego robić, to chyba nie powinnam brać do siebie opinii takiej osoby. Przynajmniej tak mi się wydaje. Bo każdy z nas ma prawo po prostu robić to, co chce. Jeden będzie nagrywał na YouTubie, drugi będzie jeździł rowerem, trzeci będzie, nie wiem, śpiewał, tańczył, cokolwiek. I nieważne ile masz lat, nieważne czy masz 16 lat, nieważne czy masz 20 lat, nieważne czy masz 30, 40 czy 60 lat, możesz mieć w sumie każde hobby. I martwi mnie to, że 20-letniej sobie muszę to tłumaczyć. Także well, dziękuję za dzisiejszą sesję kuchenną, <laughs> pogadankową, bo trochę mi lepiej, trochę ułożyłam sobie w głowie chyba to i cieszę się, że Wy też przynajmniej będziecie wiedzieć, na czym stoimy i mam nadzieję, że jeśli ktoś kiedyś będzie chciał ocenić to, co robię w internecie, to zobaczy ten film i zobaczy to, co powiedziałam i po prostu zastanowi się jeszcze raz albo 100 razy nad tym. No dobra, a teraz, żeby było śmieszniej, to sobie zmienimy na to rybie oko. <laughs> I moja grzywka pewnie zniknie gdzieś tam, ale nieważne. I będziemy robić makaron. Schodzimy z tych poważnych tonów. Nie lubimy takich poważnych tonów u mnie na kanale. Nie, żartowałam, lubimy, ale nie dzisiaj. Już wystarczy, limit poważności w tym filmie został wyczerpany. No więc to będzie mega prosty przepis na zasadzie, ja ogólnie uwielbiam gotować, zacznijmy od tego. Uwielbiam gotować i ostatni czas bardzo dużo gotuję. Odkąd się wyprowadziłam, gotuję cały czas, codziennie. Wszystkie obiady, śniadania i tak dalej. I po prostu obiady to ostatnio moja miłość. Także jeśli myślicie, że to jest szczyt moich możliwości, to nie jest to szczyt moich możliwości, ale że dzisiaj nie mam trochę ochoty, czasu i nie chcę poświęcać po prostu czasu na robienie jakiegoś takiego wymyślnego obiadu, to zrobimy sobie mega prosty przepis, który jednocześnie jest tak dobry, że jeśli lubicie makaron, lubicie pomidory, to zrobimy go po prostu i pokażę Wam, jak go się robi. Jeśli chodzi o makaron, to wybrałam sobie takie te świderki. Nie wiem, u mnie zawsze się mówiło świderki na to, ale nie wiem, czy to się tak oficjalnie nazywa. Byłam pewna, że na opakowaniu jest napisane, że to są świderki, ale tutaj nie jest napisane, więc możecie mi dać znać w komentarzu, może tu z tyłu jest. Możecie mi dać znać w komentarzu, czy u Was w domu się mówi na to świderki, czy jakoś inaczej, bo... I ja do tego przepisu zawsze używam czegoś takiego. To jest suszony pomidor, bazylia i czosnek, taka mieszanka. Ale równie dobrze możecie dać na przykład samej bazylii, bo pewnie macie w domu ewentualnie same suszone pomidory, czy tam czosnek, albo bazylii i czosnek. Te pomidory nie są obowiązkowe, ale według mnie mega podbijają smak, także jak macie albo wiecie, gdzie kupić coś takiego, albo nawet z tej firmy, bo jakby polecam po prostu, nie mam żadnej <laughs> współpracy z nią ani nic. Ale po prostu mam sporo przypraw. Cześć Kiciu, dzień dobry.
Mam sporo przypraw, także możecie sobie ewentualnie przez internet zamówić, na przykład w takich dużych paczkach też. Mega fajne. Swoją drogą ciekawe, co Michał na to powie, że powiedziałam, że obiad będzie jak przyjedzie i powiedziałam to 40 minut temu, czyli miałam już 40 minut, żeby zrobić obiad i zaczęłam to robić teraz, bo od 40 minut nagrywałam dla Was film. No, ale jesteś uroczy. Hej!
Nie, odejdź! Nie ty, ty już przyszedłeś.
Aha. Boguś, patrz. Chcesz wąchnąć?
Daj łyka.
Och, nie. Ojeju! O, ale pachnie. <laughs> I pies. <laughs>
Chodź, idziemy.
I teraz powiedzą, że ustawione to było.
Na pewno, bo było.
Było ustawione. Hej.
Dlaczego?
<laughs>